Ejo, znowu gramy ze Szpakiem i ekipą i nie jestem crewmate.
To ja zginę pewnie jako pierwszy.
Cicho, nie mówisz.
Dobra, robimy szybki downloadzik. Będzie jakoś moim zdaniem spoko. Zaraz zginę, znając życie.
Szybko poszło.
Iza, czy jesteś w stanie to wytłumaczyć?
Poszłam włączyć światło, włączyłam światło, chciałam zrobić zadania w elektryku, wchodzę.
O, coś się stało, ale mnie tam nie było.
Ja wchodzę do elektryka, z niego chcę jakby wybiegać Iza, a nagle wraca i biegnie ze mną.
Nie chciałam wybiegać.
I widzimy tam trupa Bulera.
Nie chciałam wybiegać.
Iza,
Widziałem, jak biegałaś w dół, a potem wróciłaś.
Iza, powiedz jakąś dłuższą tą kwestię, to zobaczymy, czy się będziesz śmiała.
Potrafię się jeżeli chodzi o ilość słów. Możesz odpowiadać.
Taktyczne milczenie.
O co ci chodzi?
Uwaga, czekaj, staraj się rozbawić, bo wtedy mówi prawdę.
Zobaczymy, no, na razie nie będę nic mówić, zobaczymy, czy się uda.
Ona już się śmieje.
Mamy ją, Ona jest winna, bo się śmieje.
No to fajnie.
Czekaj, ja do toalety muszę iść.
Dobra, to powolutku, to powolutku.
Górny róg. Zrobiłam ten download, czy co to tam jest, tam widziałam w sumie masa osób i masa osób nie widziała. I potem poszłam od razu na dół do elektryka włączyć światło, wszedł knapciu, może nie wiem, poszłam chwilę w dół, żeby zobaczyć, kto wchodzi i czy ktoś jeszcze wejdzie i poszłam robić dalej zadania.
Jak nagrywam tą nakładkę, to wiecie,
Jakbym to ja
A teraz
wyświetla się też widzę Steam.
Albo od razu bym wyszła i nie stałabym przy włączniku do światła.
Coś źle ustawiłem, ale to pokombinujemy następnym razem.
Ja tutaj do obrońcy, to dobra, panie Knapciu, gdzie był trup? Jeżeli chodzi o miejsce.
A nie obrońcy, a nie, no. Trup był jakoś tam na górze, w rogu, po prawej stronie.
Prawy górny róg?
Ale w elektrykalu czy gdzie?
Tak. W elektrykalu, no.
Tak.
Ale czekaj, to nie było tak, że było przy niej i nie było tak, że wchodzisz i widzisz tego trupa, tylko musisz troszkę dalej pójść, tak?
Nie, ja wchodziłam dalej.
No, on był na samym końcu tego elektrykala.
No to ale to byłaś na Iza na samym końcu?
No nie, no.
Iza jakby wychodziła z tego pokoju.
Ale jeżeli,
Ja weszłam i od razu pobiegam włączyć światła i dopiero
znaczy, jeżeli to jest na samym końcu, to faktycznie mogła nie zauważyć zasięgiem.
Tak, mogła podejść, podejść na fixa i...
Znaczy nie, jak masz te dwa, jak wchodzisz, to masz ten lewy, gdzie jest węd i prawy, nie? To było na prawej stronie.
Nie widać włącznika tego.
Tak, ona mogła podejść, zrobić fixa i wyjść.
Nowa taktyka w sumie, trzymamy się Mefika, wiecie?
Tak, dokładnie, właśnie to moim zdaniem to, że nie ma w zasięgu widoczności, bo jeżeli mówisz, dlatego pytam, gdzie jest dokładnie, jak wysoko jest daleko
Pewnie mnie zabije zaraz, bo się okaże, że to on jest drugim, ale...
Było daleko ode mnie.
był ten, bo gdyby to byłoby koło włącznika, to oznaczałoby, że jest winna, ale jeżeli to faktycznie ciało i tam się przyznaje, że ono było wysoko, to ono było poza zasięgiem, bo na tym zasięgu nie widzimy. I prawdopodobnie ktoś zabił ten uciekł.
Potencjalny węd to był.
Czy ktoś widział?
Sorry Iza, ale cię przeproszę dopiero po grze. Jak będziemy pełni.
No tak jak Kasia mówi, tak jak Kasia mówi, to mógł być potencjalny węd, gościu wyskakuje,
Będę czekać.
Mi się wydaje, że też było węd, no.
zdejmuje, wskakuje i spada.
Wyłączenie prądu, węcik i cyk.
Jak to ja idę do toalety, więc jakby mapciu, to wiecie.
I nagle Major umarł.
Może być.
Tak.
Na kanapcie dwa.
Serio?
No impostorzy!
Chyba Mefik chyba Iza.
Ale jaki ty masz problem, że ja na ciebie głosuję? No jaki?
<laughs>
Ja też się przyznam.
Gdzie jest Mefik? No Iza is not safe, but it's okay. Tak to mówią. Ponieważ ma cooldowna. Nie wiem, jaki jest w sumie cooldown. Op. Siup. Elektryk to niedobre miejsce. Ale mówi się trudno. O. Dobra. Idziemy za Janką, albo nie. Nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra. Lecim dalej. Na Szczecin. Tu jest Mefik, tu jest Szpaku. Tu jest Major. Kurwa, wiedziałem. Wiecie, czemu wiedziałem? Bo wbiegał do mnie, ale tak wbiegał na... Hura. Dobra, bo to się mi... No to robi.
No nie, stoję sobie w elektryku i widzę, jak się rusza went w tym... W kamerach i znajduję ciało na kamerach.
Wiem, że Iza była w medycznym, potem była koło reaktora i ogólnie chodziła ze mną i z Knapciem w pobliżu.
Właśnie czemu się tak za mną chodzisz cały czas? Ty rób questy, a nie chodź za mną.
Bo ja wiem, że tutaj nie trzeba się rozłączać i że to źle.
Ale to rób questy, żeby być użytecznym. Bo potem wygrałem, nie będziemy
No,
Ej, połączyłem kabelki.
robili.
To miał wszystkie kabelki.
Bizona, bo tak trochę dziwnie się zachował.
Znaczy nie wiem, kto zrobił Wlocz, ale dziękuję.
Bizon teraz wychodził z prawej strony pod koniec, było widziałem.
Tak. Potem jeszcze gdzieś Major śmignął.
Nieważne kto, ale dziękuję.
Tak, no ja wracam.
Bo on chyba wcześniej poszedł od tego Medbaya, ale tak dziwnie stał na wejściu.
Znaczy ja przez chwilę myślałem, że Wlocz może być podejrzany, bo gdy był Electrical, to się zamknął. I Wlocz był tylko sam w środku, więc myślałem przez chwilę, że faktycznie może Wlocz to robi.
Jakby To musiał być kill z Medbaya do tego, do kamer. Chyba że ktoś już był na kamerach i uciekł do Medbaya.
Czemu Szpaku mnie widział samego w elektryku, a
Ktoś wychodził z Medbaya, ktoś kogoś widział przy Medbayu.
Były przez chwilę kamery, ale...
ja go nie?
Jak to ja byłem przy Medbayu,
To właśnie ten.
By to znaczyło, że on jest jednym, bo miał większy zasięg, a
do kafeterii przyszedłem, potem Szpaku tam był. Nie widziałem nikogo.
No ja
drugi
Poza Szpakiem, który był
wracałem po kabel, mam zadanie przy kabelkach aktualnie, więc jak blokuję te
Major.
Tak, on był przy weaponsach, gdzieś daleko już.
kabelki, to muszę iść po drugi.
Znaczy mnie kilka razy, tak mogę powiedzieć, bo się nie znam jeszcze, Bizon parę razy tak śmignął, nie wiem, czy coś robił, czy nie robił.
7 osób, powinni wywalić jedną.
Znaczy też Bizonek mi coś wydaje, bo ja go w ogóle nie widuję. Widuję wszystkich, ale nie widziałem jeszcze Bizona, który chodzi osobno.
Minął mnie dwa razy i Knapcia gdzieś tak w korytarzu śmignął.
Nie wiem, ja podejrzewam Majora i
Ale byliście
Tak.
Szpaka, ale może być też
sobie razem?
Tak, byliśmy razem z Knapciem.
Major i ktoś inny. Znaczy, no Major jest 100%.
Widzieliśmy go daleko, jakby z nami nie chodził, tylko go po prostu mignął gdzieś.
Tak. Gdzieś mignął po prostu.
Czy miganie i śmiganie jest jakieś nielegalne?
Podejrzane tuptanie. No bo to jest paragraf.
Podejrzany, tak.
Dokąd nocą
Bizon tu jest, chcę mu zadać pytanie. Bizon, ale wysyłać ci kod, bo tak nie widzę żadnej
Przecież ty nie żyjesz.
Nie, duchy siedzą
reakcji.
Nie żyjesz, na PW mu najwyżej zrobił.
cicho. Dokładnie.
Ja słyszałem po prostu przyspieszone tętno Bizona, to znaczy, że kłamie.
Ja bym podejrzewała trochę Bizona. Jak coś Majora?
Znaczy dla mnie to Bizon podejrzany z tym, że naprawdę się... Ma czy Major raczej nie, bo widział dopiero jak się ruszył. Chociaż nie wiem, czy on był cały czas AFK.
Był, bo go widziałem, jak tam awczył.
Tak, ja go widziałem, jak awczył z kapciem, tak.
No to jest w sumie świeży kill.
Jak to ja akurat wróciłem, jak Knapciu i Śliwek nie mija.
No mam dziwne przeczucia, ale za mało mam dowodów tak naprawdę.
Nie dziwi to, że Iza znajduje wszystkie ciała.
Jest nas 7, czyli w sumie najlepiej skipnął właśnie, no. Tak. Dobrze.
I prawie wywalić Bizona.
Jestem duchem. Dobra. Można przynajmniej to już odebrać, jak pamiętam dobrze. Można też zrobić tu wesołe kabeleczki. Że gramy jak ludzie cywilizowani, nie widać kto na kogo głosuje. Nie widać... Op. Nie widać też... Jak się task rusza? Chyba. Biedny Knapciu właśnie umiera. Albo nie, bo... Albo tak, bo Major... Tak. Muszę się potem spytać, wiecie, czy jest short na pewno ustawiony, bo wygląda, jakby nie było shorta.
Na admin panelu jakieś 10 sekund temu widziałam dwie główki w nawigacji, teraz tam leży tylko pół ciałka. Więc to się wydarzyło w ciągu jakichś ostatnich...
W stronę nawigacji widziałam tylko, że szedł major.
Też widziałam, jakby przebiegałam przez kafeterię, bo górą tam pobiegłam do tej nawigacji, wydawało mi się, że widziałam czarne ciałko.
Z nawigacji? A skąd ty się, Iza, wzięłaś tak szybko z nawigacji po lewej stronie?
No, przeszłam przez całą rundę nawigacji, zrobiłam 3 zadania i poszłam w dół i w lewo, normalnie.
A ja cię nie...
No, Bizon kombinuje i pewnie dlatego wywalał.
A ja cię nie widziałem, bo ja...
Wiem.
Widziałeś mnie przy Shieldsach, stałeś tam.
No.
Wiecie, że musimy teraz kogoś wywalić.
Ja widziałem Ajana, jak majstrował przy kabelkach u góry, ale to tak ciężko mi stwierdzić.
No tak, no tam się mijaliśmy, ja potem poszłam sobie zrobić zadanie w adminie i tam zahaczyłam. Nie, nie robiłam zadania w adminie, sorry. Tylko zahaczyłam o admin i chciałam iść zrobić kabelki ostatnie w nawigacji.
Wszystkich widziałam po lewo, albo Ajana self-report, albo Major. Dziękuję.
Znaczy ja mam podejrzenia wobec Ajany, bo gdzie ta Ajana jeszcze raz widziałaś to ciało?
Na nawigacji leży. A ja po prostu wcześniej widziałam na admin panelu, że tam były dwie główki, a jak tam poszłam, to już leżało tylko pół ciałka.
No bo mam dziwne wrażenie, że to może być ty. Bo wiem, że wychodziłaś z jakiegoś miejsca, jednego pojedynczego i nie jestem do końca pewny, czy to był administracyjny, czy był ten.
Ale to
Mi śmierdzi Iza, bo znalazło
Tak, administracyjny mówiłam.
No, mnie brązowy widział najpierw jak mijaliśmy się na wejściu do meda, on się poszedł skanować, ja już się nie skanowałam, potem ja poszłam robić te takie przekładanie, nie wiem, czy to się energię zmieni, czy co to jest.
poprzednie dwa ciała.
W każdym razie się obraca takie coś i ja wszyscy głosują, to fajnie. Ale to nie ja.
Kinda sus.
Szpaku tu hedzie. Wszystko zrobione mamy? Wszystko. Acz widzę, że nie będzie jednak. No szkoda. No, Acz robi fajne miniaturki przynajmniej.
I za
Szpaku, kurwa! Jak ty zwaliłeś, szpaku!
Zwaliłeś!
Szpaku!
Ja pierdolę.
Ja się dziwię, że posłuchaliście szpaka, żeby Ajanę wywalić.
Bardzo obvious.
Naprawdę, to było tak z dupy wzięte, że... LOL, wywalmy Ajanę.
Aha, że przez całą mapę jak tak szybko przeszła to?
Biedna Ajana. O Boże. Co tu się stało?
Tak tam jak masz sterowanie pod myszką, to tam
Będzie głosik. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć tych listków jest. Shit, shit.
Co
Brum. Zrobione. Siup, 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 siup. Tu, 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 tu. Dobra, tu wyskoczymy. Górny zrobiony. Gul, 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 gul.
Nie mam pojęcia.
Gdzie? Iza, w elektryku, bo ty wbiegałaś.
Zostało?
Tak, bo właśnie biegałam z tobą, ale właśnie się wyłączył alarm, to stwierdziłam, że pobiegnę sobie do elektryka i...
No. Ja chciałem też po ten alarm biec, ale patrzę, że biegnie Iza, wróć, że biegnie Ajana, więc uznałem, że Louis już i tak była jedna łapa, widziałem przyłożona. To se paliwko robiłem. I tu moje pytanie do Bizona. Bizon, jak biegłem na początku, to ty pobiegłeś do paliwka, tak jak ja.
Ja.
Tylko ty zamiast powiedz na lewo do silnika, pobiegłeś w prawą stronę nawigacji. Why?
Czekaj, w prawą stronę nawigacji?
No w prawo, tam gdzie są komsy i nawigacja, tam pobiegłeś.
W sensie mówisz o magazynie? Mówisz o magazynie? Nie, nie byłem w komsach i nawigacji, tylko byłem w adminie. I myślę, że może to potwierdzić Mefik.
Ale wcześniej, ja
Tak, mogę potwierdzić.
I Ajana.
wcześniej mówię. Jak po prawej był Szpaku, Ajana i kilka innych osób jeszcze ze mną i robiły nawigację, potem pobiegliśmy w dół, jak światło zgasło.
Aha.
I w tym momencie ktoś naprawił światło, ja dobiegłem od razu, bo byłem obok paliwka. Wziąłem paliwko i też ja nie mówię, żeby wywalać Bizona, tylko się pytam, dlaczego pobiegłeś w prawo, jak wziąłeś paliwko, a nie w lewo do silników.
Nie pobiegłem w prawo, poszedłem na górę. Wziąłem paliwo i poszedłem na.
No to może nie, w sensie poszedłeś w dół, bo ja nie wiedziałem, czy w prawo, może na górę rzeczywiście, ale poszedłeś dołem i może rzeczywiście na górę, ale i tak czemu na górę, a nie w lewo do silnika?
Nie wiem, bo miałem w prawym, w sensie w tym górnym silniku miałem, a po drodze był admin, w którym miałem zrobić
Okej, dobra, nie wiem, uzasadnia go. W sensie, dla mnie od razu mówię, Bizon jest sus, nie jest, nie wywalajmy go ani nic, tylko jest sus.
Jak to ja powiem, co ja widziałem? Ja widziałem ciało z elektryku. Dobrze mówię?
Tak.
Tak.
No i widziałem Wlocza wybiegającego z Medbaya, nic nie sugeruję, ale po prostu mnie to...
Ja w ogóle chciałam zapytać,
Nie, ja się skanowałem.
Czemu jakby reaktor to biegłeś w prawo?
Nie, chodzi o to, że widziałem Szpaka wbiegającego do elektryka, jak ja wybiegałem. Szpaku zginął w elektryku, a ty jakoś w medbayu. Nie, to po prostu tak.
Nie, nie. Zresztą kamery były włączone, bo kurwa pierwsza lepsza osoba się kapnęła. Ja się cieszyłem nawet, że kamery są włączone, bo chwilę postałem sobie na korytarzu przy kamerkach włączonych.
To jest coś, co impostor by zrobił, żeby sobie zapewnić alibi.
Nie, postałem, bo myślałem, że mnie kurwa ktoś zabije, a mnie nikt nie zabił na szczęście.
Wydaje mi się, że na Bizona to jest bez sensu, aczkolwiek nie wiem.
W sensie nie wiem, ja nie mówię, nie skazujmy Bizona, nie skazujmy...
A może specjalnie powiedział, że nie potrafi grać, żeby teraz to rozegrać.
Wiesz,
O kurwa.
Nie.
No tak może być, taktyka na nuba jest dobra.
Myślę, że nie. Ja bym skipnął.
O, <laughs> co
No.
Kurwa, co to? Wszyscy jeden.
Kto na
Wiadomo, kto na knapcia.
<laughs>
Napciu, ale powiedz coś.
Nie mogę. Jedną zostałem powołany.
Tu, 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 tu. Siup, siup, ziup. Hop. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Chlup, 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 chlup. Idziemy zabijać, idziemy zabijać, idziemy zabijać. Tu, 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 tu. A dolny miałem zrobić. Chlup, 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 chlup.
Jakby to powiedzieć? O, Ajana zginęła.
No.
Jakby to powiedzieć? Stałem sobie z Izą w Elektrykalu. Ona robiła te cholerne kółeczka chyba.
Tak, tak.
Po tej stronie to zajęło tyle czasu, że ja pierdolę.
<laughs>
Ja zrobiłem wszystkie trzy taski na górze. Tableta, kabelki i coś tam jeszcze, anyhow. I wychodzimy sobie z Izą z Elektrykala i wchodzi Artur. Cały na niebiesko. I dosłownie wchodzi, podbiega do nas, widzi, że zaczynamy wychodzić i wychodzi sobie za nami. Jakby Artur, proszę cię, dlaczego?
Co to
Poszedłem robić to pstrykanie, to jest to, co trzeba w odpowiednim momencie pstryknąć, tak ja samo jak to Iza robiła. A potem wziąłem ten suwak.
Ale nie, Artur, Buller, ty wszedłeś za nami. Jak zobaczyłeś, że my wychodzimy, to ty wyszedłeś
I zaraz wyszedłeś z tego, co
Bo miałem tam taski.
razem z nami. Ale nic nie zrobiłeś.
Ale wszedłeś i wyszedłeś. Wychodź.
Dosłownie wszedłeś. Dosłownie wszedłeś, zobaczyłeś, że my się zbieramy i wyleciałeś za nami. Jakby nie to, że się minąłem z Mefikiem w storage'u.
Nie wiem, chyba nie ogarnął.
Nie, jakby nie to, że się minąłem z Mefikiem w storage'u, to ja nie wiem, co by się ze mną kurwa stało. Przepraszam bardzo, ale to było takie oderwane od
A, nakładka była. Dobra, walić.
Ale to było...
wszystkiego.
Nie, no takie obvious to była już przesada.
O.
Także ja przepraszam, ale to wygląda naprawdę podejrzanie.
Artur jak się nazywa? Który to jest Artur? Bo ja... Jezus?
Aha.
Wlocz.
Kurde.
Co? A, sorry, Artur to jest Jezus, bo nie zauważyłem, że mikrofon ma włączony.
Tak, Jezus.
Jezus Chrystus.
Jezus, lol.
Mogę ci wysłać zdjęcie rozproszonych chcesz.
Biedny Jezus.
No. Judasza jebane.
Przepraszam.
<laughs>
Przepraszam.
<laughs>
Jeśli to nie ty, ale przepraszam.
O Boże, o Boże, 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 co tu się odpierdzieliło?
Nie będzie wskrzeszenia.
Nie słuchałem jak nic, ale... Tum, tum. Tam, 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 tam. Taram, tam, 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 tam. Taram, tam. Tam, taram, tam. Okej, wszyscy tu są formalnie. Kurwa, bardzo złe miejsce. Świstak why?
Ojej.
Dlaczego?
Co why?
No, jest ciemno, gaśnie... Ktoś zapalił światło, nie wiem, kto zapalił światło, dziękuję. I biegnę od benzynki i widzę świstak siedzi, a obok ciało. Tylko nie spojrzałem, jakiego koloru.
No bo ja chodziłem właśnie koło ciała, miałem opcję report, ale nie widziałem ciała i dlatego tak chodziłem w kółko.
No, światło się już zapalało.
Ja byłem...
A dopiero byłem, a ja byłem w adminie dopiero co tam ustawić na konsoli przed chwilą.
Ja nie wiedziałem też ciała, ale zauważyłem, że świstak nagle przede mną biegnie z góry.
Bizon, mamy mały problem. To nie był ból.
Ja ogólnie byłem w adminie robić tam, przesuwać kartę.
No co ty nie powiesz, kurwa?
A propos tego, a propos światła, to ja je zapalałem, bo szedłem akurat z tych dolnych generatorów.
Dobra. Czyli, no widzisz, wtedy się pomyliłem, Bizon.
Bo za chwilkę widziałem, że się ten...
No.
Jak to Bizon, jesteśmy pewni jednej rzeczy, we dwójkę nie jesteśmy.
No ja też jestem pewien, że nie jestem.
No ja nie wiem.
A mówię, widziałem przy ciele świstaka.
Potwierdzam, byłem przy ciele, ale nie kliknąłem report, gdyż ponieważ ciała nie widziałem.
Gdyż zabiłeś, na pewno nie zdążyłeś, a światło się zapaliło, a mnie nie widziałeś, bo wybiegłem z boku.
Ja mam jeszcze jedną zagwozdkę krajoznawczą.
Mhm.
Asteroidy.
Znaczy ja od razu mówię, na świstaka głosuję, bo wiem, co widziałem.
Mhm, rozumiem, rozumiem. Asteroidy, gaśnie światło, Mefik sobie stoi tam przy tym foteliku, prawda? Zamiast podejść do fotelika normalnie od dołu, to Mefik kurwa wchodzi na went i jak ja podchodzę za nim, to się cofa i staje w foteliku.
No i pewnie jest drugim. Więc mamy clear dwójkę, po prostu Susa, kurwa, Mefika i 100% pewniaka z świstaka.
Bizon, to nie jest tak, że ja stałem na wencie.
W sensie wiesz,
Ja myślę, że Wlocz zbyt chętnie odsuwa od siebie podejrzenia w tym momencie.
Ja robiłem tak, dlatego zabiłbym najpierw Szpaka, a potem Ajanę, którzy byli ze mną robili nawigację.
Bizon, widziałeś, gdzie ja stałem, prawda?
I potem robili te zadania niżej.
Bizon, widziałeś, gdzie ja stałem? Ja stałem nie na wencie, tylko obok, przy tym tasku górnym.
Tak.
Poza tym, jeżeli chciałbym cię zabić, to zrobiłbym to wtedy, kiedy oderwałeś się z środka, wiesz o tym. Wtedy jak chciałeś zrobić, chciałeś, żebym ja był twoim alibi, wtedy jak schodziłeś chyba ze storage'a.
Być może, ja nie wiem, jakie ty masz cooldowny, naprawdę.
Więc jakbym chciał, to bym cię zdjął w sekundę. Uwierz mi na słowo.
Nie, ja wiem, że Bizon nie jest. Wtedy najwyżej pobiegł rzeczywiście na górę, ale nie od razu do benzynki, ale nie jest, no bo de
Zostało nam mało tasków.
Nie, to akurat
facto
I
Bizon tutaj ze mną szedł.
tak samo byś
jak to ja
To jest
teraz nie naprawiał tego, moim zdaniem, tylko przeszkadzał w naprawianiu albo
całą rundę z Bizonem chodziłem.
To poza tym pamiętaj, Bizon, że teraz ja fiksowałem światło, więc...
coś.
Impostorzy też mogą to robić.
Jak to Bizon, my całą rundę chodziliśmy prawie raz. No poza pewnymi momentami, jak was zgubiłem.
To było dobre.
Mówiłem, że Wlocz zbyt chętnie odsuwa od siebie podejrzenia.
Znaczy najlepsze było to, że ja tak sobie jak latam jako duch i patrzę, o, Mefik pewnie idzie robić kartę, wchodzi do Venta, a ja wtedy takie, co?
Mefik, Mefik, Mefik.
Najlepsze to było nagle emergency, zabiłem Ajanę i to Artur!
Bizon.
O, Ajana nie żyje. To Artur!
Tak, to było bardzo miłe w ogóle.
Bizon, ty byłeś...
Czekaj.
Cicho, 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 cicho.
Poczekałeś, aż skończyłam Simon Says.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Buller chce coś powiedzieć do Bizona.
Bizon.
Ja.
To kurwa sobie.
Bizon był trzecim impostorem, serio, jak ty mnie wtedy widziałeś, ja myślałem, że mnie zobaczysz, że ja wyszedłem po prostu z kafeterii.
Ej,
Dobra, to był Artur, okej.
Ale tak patrzę, tu mnie Wlocz zabija, a patrzę, o, mnie ten, Mefik widział, nie? No zaraz mi zreportuje.
Mefik, jak my się
Tak Mefik idzie w drugą stronę i tak czemu?